Janusz Kowalski i Piotr Cieplucha, pozdrawiamy Was dziś z Łodzi.
No dokładnie tak, szanowni państwo, za nami flaga biało-czerwona. Te kolory są absolutnie niestety nieznane politykom Platformy Obywatelskiej, którzy wszędzie i zawsze angażują się, szczególnie za granicą, w osłabianie interesów Rzeczpospolitej na forum międzynarodowym. Stąd dzisiaj wielkie zagrożenie również dla Łodzi blokowania funduszy unijnych. 40 rezolucji polityków Platformy Obywatelskiej, postkomunistów i PSL-u, żeby Polakom i również mieszkańcom Łodzi zabierać pieniądze, ale my nie pozwolimy na to, żeby być szantażowanymi. Natomiast dzisiaj, szanowni państwo, rozmawiamy właśnie o Łodzi. Ja spędziłem najpiękniejsze lata młodości właśnie tutaj w Łodzi jako student. Kocham Łódź i przyjeżdżam do Łodzi, żeby zawsze wspierać Piotra Ciepluchę, wicewojewodę, który mówi nie dla rządów Platformy Obywatelskiej w Łodzi, nie dla rządów Hanny Zdanowskiej, nie dla tego, w mojej ocenie, partactwa, które dzieje się w tej chwili w Łodzi. Łódź jest dzisiaj najbardziej zakorkowanym miastem nie tylko w Polsce, ale jednym z najbardziej zakorkowanych miast w Europie. Ten ostatni skandal z wiceprzewodniczącym Rady Miasta w Łodzi musiał być mu przez wojewodę wygaszony mandat, bo prowadził działalność gospodarczą na mieniu komunalnym. To pokazuje ten sposób myślenia Platformy Obywatelskiej o Łodzi. Zamiast szybki, pozytywny rozwój, to takie zwijanie i stanie w miejscu. Dlatego, szanowni państwo, jesteśmy tutaj również po to, żeby jasno powiedzieć, jeżeli macie jakiekolwiek informacje o nieprawidłowościach, które dotyczą funkcjonowania w obszarze miejskim, na przykład spółek komunalnych, odezwijcie się do Piotra Ciepluchy, na pewno jako poseł wesprę te działania, bo sam miałem wiele sygnałów ze strony związkowców, którzy muszą na co dzień obserwować te fatalne rządy swoich prezesów, nominatów partyjnych w spółkach komunalnych pod auspicjami Hanny Zdanowskiej.
Niszczenie łódzkich wodociągów, nowy wiadukt, który trzeba będzie za chwilę wyburzyć, ponieważ nie mogą pod nim przejechać pociągi, czy nietrafione i przedłużające się remonty dróg. To tylko kilka przykładów, które świadczą o tym, że Platforma Obywatelska, jej rządy w Łodzi sprawiają, że łodzianie muszą się wstydzić za władzę swojego miasta, za to, co robi Hanna Zdanowska i jej koledzy, którzy doprowadzili do tego, że ta kadencja samorządu w naszym mieście jest chyba najgorsza, gdzie jest najwięcej różnego rodzaju kompromitacji i wpadek obozu rządzącego w naszym mieście, czyli Koalicji Obywatelskiej i Lewicy. Łodzianie mają tego dość, każdego dnia zgłaszają się do nas i tak jak powiedział przed chwilą pan minister, zgłaszajcie wszystkie przypadki nadużyć władzy, a także ich niekompetencji, jeśli chodzi o nasze miasto, o Platformę Obywatelską i o Lewicę.
W 2024 roku będą bardzo ważne wybory samorządowe właśnie tutaj w Łodzi. Trzeba zrobić wszystko, aby w końcu uwolnić Miasto Łódź od rządów Platformy Obywatelskiej. Hanna Zdanowska musi odejść. Hanna Zdanowska i Platforma Obywatelska muszą przestać rządzić Łodzią. Dlaczego? Ponieważ Łódź zasługuje naprawdę na kompetentne rządy Zjednoczonej Prawicy. Łódź zasługuje na kompetentnych polityków, a nie takich polityków, którzy zajmują się samymi sobą, albo skarżą do Brukseli, albo zajmują się promocją ideologii LGBT, albo zajmują się obsadzaniem spółek komunalnych. Przecież te wszystkie protesty, również wielu pracowników różnych branż, różnych sektorów w Łodzi przeciwko polityce Hanny Zdanowskiej są najlepszym dowodem, że to musi się zmienić. Szanowni Państwo, znajdźcie na Facebooku, na Twitterze, na TikToku Piotra Ciepluchę. O wszelkich nieprawidłowościach informujcie. Pamiętacie dobrze, jak skutecznie powiedzieliśmy nie pomysłowi prywatyzacji lotniska w Łodzi. Na szczęście Platforma Obywatelska pod naszym naciskiem, pod naciskiem Piotra Ciepluchy wycofała się z tego fatalnego pomysłu. No jak można prywatyzować polskie lotnisko? To tylko Platforma Obywatelska mogła wpaść na taki pomysł właśnie tutaj w Łodzi. Zgłaszajcie nieprawidłowości, zgłaszajcie pomysły na interwencję. Na pewno będę w tej sprawie aktywnie wspierał Piotra Ciepluchę, bo tak jak powiedziałem, zawsze dla mnie Łódź była, jest i będzie ważna. To jest piękne miasto, które zasługuje na kompetentnych polityków, a niestety ma wielkiego pecha, bo rządzi Łodzią Hanna Zdanowska z Platformy Obywatelskiej.
Pamiętajcie, tylko zmiana władzy w naszym mieście to jedyna recepta na to, by poprawiła się sytuacja w Łodzi.